Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w WordWall. Dzisiaj miał być, na jutro miał być overpass, ale po prostu no, tak wyszło. Dzisiaj będzie angielski w takim razie. No i niech będzie. Czasownik język angielski, klasa czwarta. O, pracować. Gotować. Cook. O matka. Umieć. <laughs> Think. Potrzebować. Ale wiecie co, jednak może sobie za to podziękuję. Bo dzisiaj późno wróciłem z Rzeszowa. Angielski. Test. Siema chłopaku. She. Źle. He. Jestem zmęczony. We. Źle. Oh, she. O. Hey, you, it. Hej, źle. I tam chciałem to dać. O matko, więcej was to nie było. Niech będzie she. Źle. Hej. It. Źle. Hej, dobrze. Jedno dobrze. I he. You. It. Aha. No to niech będzie, widzowie, she. You. <laughs> To nie będzie I am. Dobrze. O, tygrysy. You. Stay. She. Źle. Hej.
It. Dobrze. It. Dobrze. I. Nie. She, a chciałem dać. A, tyle. Koniec gry. 4 na 15. Ha, ha, ha. To nieźle. Niezły ze mnie Anglik. No to kolejne. Zdrowie dłuższe. A, zdrowe tłuszcze. A. <laughs> Zdrowie duszy. Widzicie, ja już jestem zmęczony, bo dzisiaj późno wróciłem. Bo miałem mówić z angielskiego. Z Rzeszowa. Dobrze, no to niech będzie to. Czy to było? Nie. What is she doing? Oh, coś. Tidy my room, nie? A, też to chciałem dać. What is she doing? Do her shopping. What is she doing? Hold her carpet? Nie, bo to chyba parapet. Pewnie to. To. Kurde, no mogę to dać. What is she doing? Do her laundry. Dobrze. What is she doing? Iron my curtains. Dobrze. Co oznacza have to? Mieć, umieć, robić, musieć. Albo umieć, albo musieć. Have to. Miałem to w szkole, żebym pamiętał. Nie, no umieć, kurde. Musieć, no tak. Które zdanie oznajmujące jest poprawne? I have to make my bed. Have to make my bed. Make my bed have to. No mi się wydaje, że to no. Make my bed have to. Have to make my bed. I have to make my bed. Nie, to. Co? To I have to make my bed. No w sumie rację, kurde. Które pytanie jest poprawne? You have to iron. Have to iron. Do you have to iron my clothes? No to, no bo przy przebaniu do. Dobrze.
Wybierz dwie poprawne odpowiedzi. Do you have to lay the table? Yes, I do. Yes, I was. No, I don't. No, I wasn't. Ojejku, do you have to lay the table? Nie wiem, co to ma. Table, table. Dam. Yes, I was. I dam. Yes, I do. Dobrze, źle. I to. No dobra. No, I don't. Ale jedno mam dobrze. Co oznacza czasownik must? Mieć obowiązek. To pamiętam jeszcze ze szkoły. Co oznacza can? Wygrywać, wiedzieć, umieć, mieć. Can. Wiedzieć? Kurde. Umieć. Co oznacza could? Wygrywałem, pisałem, robiłem, umiałem. Dobrze. Wybierz poprawne zdanie. Can't fly, I can't fly, fly can't, no I can't fly. Dobrze. Wybierz poprawne zdanie. I could fly, could fly, fly could. I could fly. Bo zazwyczaj od I. Wybierz poprawne zdanie. Tidy my room must. I must tidy my room. Must tidy my room. No, I must tidy my room. Dobrze. Tutaj miałem 10 na 16. Więc jest dobrze. Ile was męczę? Jeszcze chwilę. Hehe. Język angielski, emocje. Co to będzie? Angry, zły. Hungry, głodny. Happy, szczęśliwy. Thirsty, spragniony. I ostatnie, przestraszyć, scared. I tutaj wszystko dobrze. Gra ukończono. 5 punktów.
Czekajcie. At the Amazing Joe, it's lunchtime. Niech będzie to. In her future. W przyszłości, w przeszłości, w przyszłości, teraz. Future. No, mi się wydaje, że w przyszłości. Dobrze. In the past. W przyszłości, no? Przeszłości. Snack bar. Bar z przekąskami, bar ze słodyczami, bar z piratami. Snack bar. O. Z piratami no raczej się jeszcze nie spotkałem. Raczej bar ze słodyczami, kurde. Z przekąskami. A glass. Szklanka, filiżanka, nic z tego. Glass. Raczej nic z tego, no bo. A glass. Uff, szklanka. Dobrze się nie dam wmylić. For me. Dla mnie, ja też, to dla ciebie. For me. To dla ciebie. To dla mnie, aha. Me too. Ja też, dla mnie, moje. Co? Ja też. Here you are. Odbieram, podaję, proszę. Here you are? Proszę. Pill. Ręcznik, choroba, tabletka, tabletka. Just. Błąd, moje imię, tylko. Błąd, nie? Tylko, aha. Having gum. Guma, guma gruszkowa, guma balonowa, guma do żucia. Having gum, guma do żucia. Error. Błąd, prawda, fałsz. Błąd. Ile tutaj gra ukończona? 6 na 11, okej. Jeszcze więcej dajesz, dajesz. Jabłka, no to apple. O. Liczebniki od 30, od 0 do 30. O, zawody.
O. To zrobimy sobie zawody. Dobrze. Co? Po rosyjsku? O ludzie. Źle. A chciałem dać to. Lekarz. Źle. To. Pielęgniarka. Źle. To. To. Tak po rosyjsku. Fryzjer. O, dobrze. <laughs> Dyrygent. Źle. Listonosz. Źle. Piosenkarz. Źle. Dobrze. Dobrze. O. <laughs> O. To, a to. Budowniczy. Źle. To. Mhm. Źle. To. To. Źle. To. Piłkarz. Źle. To. No, na rosyjskiego się nie spodziewałem. 3 na 14 to i tak dobrze. <laughs> Czekajcie, teraz chciałem, czy już tego nie ma? Nie ma? <laughs> To było. Mhm. A nie, to chyba było tutaj, czekajcie. Jeszcze, czy już tego nie ma? O, winda. O, plan mieszkania. O, największe miasta w Polsce. Olsztyn, se przynajmniej powtórzymy. Olsztyn, Olsztyn. O ludzie. Zielona Góra. Rzeszów. Województwo podkarpackie. Katowice, województwo śląskie. Lublin, województwo lubelskie.
Kielce, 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 Kielskie, Kielskie. <laughs> Województwo opolskie? Zobaczymy. Wrocław, Dolnośląskie. Warszawa, Mazowieckie. Gdańsk, województwo pomorskie, tu mamy Hel. Zielona Góra, góra, góra. Czekajcie. A nie, Lublin dam tu, no to Lublin, Lublin. Lublin, Lublin. Czekajcie. Opole. Kraków. A nie. Katowice będą małopolskie chyba, bo Kraków jest na Śląskim chyba. Śląskim. A Zielona Góra. Pewnie województwo wielkopolskie. Chyba tak. Olsztyn. Województwo kujawsko-pomorskie może. Opole. A ten Lubin, kurde, no. <laughs> Poznań. No. Województwo świętokrzyskie. Szczecin, no to województwo zachodniopomorskie. Opole damy województwo łódzkie. Toruń. Województwo... Aha, jeszcze to mam. Dobra, lubelskie. A nie, Toruń pewnie będzie tu. Tu będzie Lublin. Białystok, Podlaskie chyba. Tutaj mamy, no i Łódź, no to pewnie województwo warmińsko-mazurskie. Pewnie nie wszystko będę miał. Dobrze, źle, dobrze, źle, źle, dobrze, źle, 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 dobra, no. Gra ukończona, ile? 7 na 16, oj, oj, oj. No niestety. Dobra, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i hej widzowie.